Psalm na niedzielę. Boże mój Boże, Ciebie szukam, Ciebie pragnie moja dusza. Jeden z piękniejszych tekstów w Psałterzu, Psalm 63, ukazuje tęsknotę ludzkiego serca, serca, które poszukuje źródła miłości i odnajduje je w Bogu. Odkrywając tam dobroć, życzliwość, przebaczenie, jedność, możemy mieć siłę do tego, by tymi darami obdarować drugiego człowieka. Słusznie Marcin Luther King zauważył, że nauczyliśmy się fruwać jak ptaki, pływać jak ryby w wodzie, ale nie nauczyliśmy się jeszcze żyć jak bracia. Odkrycie ojcostwa dobrego Boga daje nam zdolność do budowania i odkrywania powszechnego braterstwa. Pokój i dobro.